Siema, z tej strony Arkos, a to jest taki luźny odcinek generalnie, który zawsze robię co roku, zwłaszcza z tej gry, czyli z Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Sami wiecie chyba, jaki jest dzień, ci co obejrzeli moje poprzednie filmy z roku lub też z roku poprzedniego, z 2 lat znaczy się, to chyba wiedzą, jaki jest dzisiaj dzień. Nie wiem, kiedy ten film trafi, nie wiem w ogóle, więc no. Nigdy nic nie wiadomo.
Please select a mission.
Ale dobra, weźmy sobie tutaj, wybierzmy jakąś misję. Pomyślałem, że może weźmiemy sobie randomowo jakąś misję fabularną, cokolwiek. Tutaj karawana zdrajców. No szczerze to trudno określić, no. O, tutaj Broken Silence. Naprawdę ciężko, bo tak, może ta misja Over the Fence, czyli przejść przez bramę, albo jakaś prosta, bo myślę, żeby znowu rozegrać misję Hero's Way, czyli Droga Bohatera, bo tak jak było wcześniej, to tak to zrobię też i znowu. I chyba to sobie zrobimy.
Mission accepted. Heading to Afghanistan.
Wybierzmy sobie tutaj to. Dobra, wybierzmy sobie najpierw strój. Oczywiście zostawmy sobie Snake'a, albo weźmy sobie tym razem mojego bohatera, którego mam już stworzonego. Do tego rzecz jasna to. Co ciekawe, ten garnitur występował też w operacji Snake Eater, więc będzie o dziwo fajnie. Ale wiecie co, może jednak weźmy sobie Snake'a, bo jakoś Snake'iem mi się najlepiej gra. I do tego może weźmy sobie jakąś snajperkę. Bo tak, wcześniej pamiętam, że używałem Renowa, ale wiecie co? Tym razem zrobię mały wyjątek. Zamiast łapać go, to go po prostu wyeliminujemy. A tak na grubo. Dobra, tutaj jeśli chodzi o WU Pistol, to to jest akurat z wbudowanym tłumikiem, ale akurat nie będę tego potrzebował, bo ta misja będzie trwała bardzo szybko. Wiadomo, fajnie by było, żeby było jakieś skradanie, ale... A zresztą, co się będę.
Jak się bawić, to się bawić, tak? Może weźmy sobie ten karabin albo M2000, chociaż tutaj ten to też mam zmodyfikowany generalnie. Tutaj mamy generalnie ten karabin zrobiony pod FOB. Ale dobra, wezmę sobie typowo to. Albo czekajcie, jeszcze taka mała rzecz. Dobra, jestem z powrotem. Więc tak, a jeśli chodzi jeszcze o broń główną, to tak sobie też myślałem, żeby sobie wziąć jakąś inną broń. Myślałem nad G44, bo też ostatnio tą broń również polubiłem. Tutaj, kurde, kałaszka mam zrobionego, ale wezmę sobie to. Zwłaszcza, że ma granatnik usypiający, więc w razie czego przyda się do otwartej wymiany ognia. A tutaj wezmę sobie AMMRS 73 z amunicją usypiającą. Tak więc co? Bierzemy sobie Quiet. Tak więc zaczynamy misję. Nie będę brał żadnego pojazdu, bo raczej nie ma to sensu. Jeszcze tutaj weźmy sobie, chwila, Sinful Butterfly. To jest, aha, to jest po prostu karabin już przeciwpancerny. A tutaj mamy Wicked Butterfly. Dobra, ale zostaniemy przy tym i może jej zmienimy uniform. Może na Sniper Wolfa. Chociaż za bardzo mi to nie pasuje, ale Grey XOF może. Ale wiecie co? Może zostanę normalnie przy takiej Quiet. Jakoś bardziej do niej to pasuje. Nie ma co. Dobra, przechodzimy do misji. No i może tym razem wieczorkiem lecimy. Lecimy wieczorkiem. Dobra. Myślę, że będzie zajebiście. Oh. Oczywiście droga bohatera. Czemu by nie? Zresztą to jest już trzeci specjal, więc epizod trzeci, no nie ma tu... Nie ma co się dziwić.
Your target is a Spetsnaz detachment commander.
No.
Your orders are to take him out. With skills like his, it'd be a shame to waste him. But I'll leave the method up to you. Boss, make your way to Dishago Calais and eliminate the target.
Dobra. No to przechodzimy do akcji. Do Shago Calais. Dobra.
Okej. Tutaj mamy G44. No i jeszcze jest Spin Me Right Now. Dobra. Podejść, dobra. Ty, ale fajny ten celownik. Jazda.
Be careful down there, boss.
Dobra.
Map has been updated.
O, to jest 400 metrów, ale nie ma co. Dobra, wyślimy sobie Quiet, żeby zeskautowała. Dobra. Więc Quiet nam da już informację. Więc no, zobaczmy. Jeszcze nie ma co, ale na pewno się trochę pobawimy z Quiet. Jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało. Dobra. Tutaj mamy celownik snajperski.
Buddy has infiltrated our map has been updated.
Dobra. W ogóle też przypomniałem sobie, że nie mam żadnego sprzętu taktycznego. Ups. Ale będzie ciekawie. Też.
You have arrived at your destination. Enemy presence detected. The map has been updated.
Dobra. Mamy już...
You've arrived at the objective. Your target should be somewhere in that outpost. And don't forget, he has a Spetsnaz recon detail with him.
Dobra.
Keep your guard up.
Dobra. Wchodzimy więc.
Enemy presence detected. The map has been updated. The map has been updated.
Okej. Quiet ma tamtego. Dobra.
Fire!
Gleba. Szóstka.
Where are your friends?
Dobra.
The map has been updated.
Dusimy go. Miłych snów. Czemu ona nie...
Caution, sandstorm approaching.
O Boże, burza piaskowa. Dobra. Zostawmy go tak. Oj. Dobra, dostał w łeb.
Fire!
Pięknie dostał. Oj.
You have arrived at your destination. Analysis complete.
Mamy go.
That's the target. Looks like we found him.
Dobra. Oj. Chyba pora, żeby Quiet zaczęła strzelać, co?
Cover me!
O, o. Oj.
КП, понял! Найти вражеского снайпера и снять его! Конец связи!
Dobra. Dobra. Jest zajebiście. Niezłą robotę tu robimy. Dobra. Tutaj mamy nasz cel.
Weather will clear shortly.
Dobra. Dobra. Bierzemy go. Teraz tylko go bez... O nie! Padł. Uff. Nie. Dobra. Helikopter.
Support helicopter requested.
Roger.
Robimy. Robimy to. Nara. Okej. Alarm minął.
This is Pequod. Arriving shortly at LZ. This is Pequod. On station at LZ.
Dobra. Jeszcze tutaj mamy kogoś.
Chwila. Nie wiem, czy to tu? Albo na dole chyba. Dobra, zbieramy sobie tu materiały. Kurde, ale nie ma co, jest to zajebiste. Yeah. Just kill me right now, baby, right now, like a record, baby. <laughs> Nie, to jest piękne. Dobra. Ja pieprzę się. Przez przypadek się znokautowałem. Dobra. Przynajmniej nie mają komunikacji. Dobra. Nie no, chyba więźnia tu nie ma. Dobra. Tutaj pozbyliśmy się decoya.
Support helicopter has arrived.
Dobra. Dobra. Zmywajmy się. Kurde, ale to jest piękne. Right now.
Gaining altitude.
Oj, quiet. Ha. Cicho i skutecznie, co?
Departing.
Kurde, to było coś. Współpraca z Quiet to jest najczystsza przyjemność.
Extraction arrived at Mother Base.
No.
Amazing. Mission complete. That right there is why you're the best, boss. The one and only.
No i fajnie, mamy Eskę, Octopusa. No i pięknie. Nie ma co. Bez zabijania, no to mi się podoba. Okej, no niestety za dużo GMP to nie mam, bo niestety jestem offline. Ale dobra, nie ma co. Obejrzmy sobie tutaj legendarnych żołnierzy. Oczywiście jedna SK, <laughs> dwie Eski i teraz elitarni. Ale to nic takiego. Ja już mam tak rozwiniętą bazę, że już ci z A, to ja ich po prostu wydalam. I biorę tych z tych no.
Please select a landing zone.
Z oceną już S lub S lub S++.
Heading to Mother Base.
Dobra, kierujmy się do bazy. I co? I zobaczmy, co nas tam będzie czekało. Bo nie bez powodu ubierałem garniaczek, wiecie.
Happy birthday, congratulations. Happy birthday with salutations. Happy birthday, may your sky stay blue.
Ja dalej nie mogę z niego.
Birthday to you.
Happy birthday, boss.
Mimo że ja to już oglądam trzeci raz, to dalej się cieszę. Cały czas się cieszę. Ja, to jest tak piękne. Dalej się to świetnie ogląda. Nie ma co. Kojima kurde wiedział, co robi.
Happy birthday, Snake.
Kurde, czemu ja klaszczę? Przecież to są moje urodziny. Kurde. Ale to jest tak przyjemne. Seryjnie. O, i Quiet, kurde, no. Nadal się zastanawiam, jakim cudem ona tak szybko napieprzała, jak ona miała przecież karabin zamkowy. Chyba że miała w zanadrzu automatyczny. To chyba, że tak. Albo półautomatyczny. Och, dalej nie mogę z tego. No naprawdę, co jak co, Quiet to jest kobieta czynu.
<laughs> O, ale naprawdę dalej nie mogę z tego, jak ona strzela w te cygaro. To jest tak piękne. Ona zresztą też jest piękna. To jest, kurde, epickie. Quiet z karabinem snajperskim w ogóle. Cudo. Nie ma co. To jest istna tradycja jak zawsze. No i proszę, mamy happy birthday. Jak zwykle. I chyba nawet dostałem bonus 70 tysięcy punktów GMP za właśnie urodziny. <laughs> Bardzo fajnie, fajnie to zrobili. To trzeba przyznać. Ach, przyjemne. Nie ma co. Przyjemne i to bardzo. Ale dobra. Myślę, że tutaj zakończę. Mam nadzieję, że się wam ten specjal podobał, jak zwykle. Nie zapomnijcie, by zostawić łapę w górę, komentarze, w tym przypadku z okazji właśnie urodzin, bo jednak jest to ważny dzień, tak? To jest już trzeci raz, kiedy robię ten filmik, gdzie właśnie są urodziny Snake'a. Jak dla mnie to jest najlepszy strzał w dziesiątkę, takie coś. Tak więc co? Mam nadzieję, że taki odcinek się wam podobał. Dziękuję, będę też równie wdzięczny za życzenia. Kto chce, to może, jak ktoś nie chce, to nie musi. Tak więc to tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć. No i nie zapomnijcie zostawić też łapki w górę, komentarza, subskrypcji. No i nie zapomnijcie też grzmotnąć głową w dzwona. To ja się żegnam. Bajo!